Witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy na Helu, ale ile tam statków? Co oni tam robią te na Helu statki? Czekają na port do Gdańska. One płyną do Gdańska. Czekają chyba na swoją kolejkę. Tyle, żeby było tych statków, to dużo jest. Trochę wieje, ludzi jest dużo. Kąpią się fajnie. Morze jest, wejście łagodne jest. Tak, łagodne. Piasek dobry, jak w Juracie. Jak w Juracie jest. Plaża nieduża, ale tam dalej jest większa plaża. No, ścigacze. A tam dużo stoi statków. No to jest... A, to te statki stoją. Te statki stoją do czekania do Gdańska i do Gdyni. A, tak, tak. Otwarte morze z drugiej strony. Będzie można płynąć. Tak. Super. Tam to jest dużo ludzi. Tam jest dużo ludzi, cała.